Prawdopodobnie niebawem siłownie zostaną otwarte. Niedługo zbliża się nowy rok, więc nowe postanowienia i prawdopodobnie wiele osób zacznie chodzić na siłownię. Na siłowni, wiesz lub nie, można spotkać maszyny do treningu oraz wolny ciężar. Maszyny są to po prostu maszyny. Wolnym ciężarem nazywamy hantle, sztangi, ketle, gumy ewentualnie, tego typu rzeczy. Większość osób początkujących zazwyczaj wybiera maszyny z tego względu, że są one łatwiejsze do opanowania. Jeśli masz przed sobą sztangę czy hantle, to chociaż możesz tym przetrenować całe ciało, możesz tym zrobić naprawdę setki ćwiczeń, to dla osoby początkującej to nie jest takie proste. A gdy podchodzisz do maszyny, to praktycznie na każdej maszynie jest rysunek, masz opisane, jak wykonać dane ćwiczenie i maszyny są po prostu prostsze, także nie ma w tym nic dziwnego, że początkujące osoby korzystają z tych maszyn. Jednak w internecie, teraz może już nie, ale jeszcze jakiś czas temu toczyła się walka zwolenników właśnie maszyn w treningu oraz zwolenników treningu na wolnym ciężarze. Jedni mówili, że maszyny są spoko, że pompa, czucie mięśniowe, kulturyści, a drudzy mówili, że maszyny są niezdrowe, maszyny cię zniszczą i w ogóle to trening tylko na wolnym ciężarze. Oczywiście prawda jak zawsze leży gdzieś po środku, także w tym filmie przedstawię Ci pokrótce plusy i minusy trenowania właśnie i na maszynach, i na wolnym ciężarze. Pierwszym takim plusem zatem, tak jak już wspomniałem, jest to, że jeśli chodzi o maszyny, to są one bardzo łatwe, tak? Wiesz, co możesz na nich zrobić, wiesz, jak to zrobić, a gdy masz przed sobą tylko wolny ciężar, masz sztangę, no to prawdopodobnie znasz tylko wyciskanie na sztangę, ewentualnie wiesz, że może, można zrobić przysiad ze sztangą. Maszyny mogą być dobrym rozwiązaniem dla osób, które wracają po kontuzji na przykład. To, za czym tak dużo osób właśnie stało, jeśli chodzi o te maszyny, jest to czucie mięśniowe, jest to pompa, czyli to uczucie pieczenia i fakt, na maszynach ta pompa zawsze będzie większa, lepsza i to może okazać się właśnie bardzo spoko uzupełnieniem treningu na wolnym ciężarze, ponieważ na wolnym ciężarze trenując powiedzmy klatkę piersiową, wyciskając sztangę leżąc, no to tutaj pracuje tak naprawdę dużo mięśni i nie poczujesz tej klatki. Także to nie jest tak, że maszyny będą lepsze z tego względu, że na maszynach czujesz klatkę, a podczas wyciskania nie czujesz. No podczas wyciskania nie czujesz, bo pracuje też brzuch, pracują też plecy, głównie górny grzbiet. Yy, tak naprawdę nogi, pośladki też wbijasz ciągle je mocno w ziemię, twoje całe ciało jest napięte. I to nie jest trening tylko na klatkę, tutaj klatka jest mocno zaangażowana, ale nigdy nie poczujesz tej klatki tak, jak poczujesz ją w treningu izolowanym właśnie na maszynach. Także jeśli chodzi o taką pompę mięśniową, no to tutaj maszyny naprawdę wygrywają.
Skoro nie walczysz tutaj o tą stabilizację, Twój układ nerwowy nie obrywa tak mocno, także jesteś w stanie na maszynach wykonać większą objętość, której być może na wolnym ciężarze byś nie mógł zrobić. Większa objętość treningowa na mięsień i mniejszy bodziec dla układu nerwowego to również może się przyczynić do tego, że Twój mięsień dostanie, dostanie lepszy bodziec, większy bodziec i będzie po prostu większy. No i właśnie to, co jest plusem w maszynach, można to też dostrzegać, postrzec jako minus w maszynach. I właśnie przez to, że te mięśnie głębokie, mięśnie stabilizujące są wyłączone, no to możesz tutaj nabawić się dysproporcji mięśniowych. Możesz nabawić się dysproporcji mięśniowych z tego względu, że ok, spompujesz sobie fajnie klatę, cyce będą spompowane, ok, fajnie, ale wszystkie mięśnie, które działały, działałyby podczas wyciskania sztangi, czyli właśnie grzbiet, brzuch, wszystkie te mięśnie wewnętrzne, no to niestety tutaj to jest wyłączone, także na dłuższą metę to się nie przekłada na takie codzienne życie i jeśli pewne mięśnie będą zbyt napięte, będą duże, inne będą osłabione, no to po prostu w dłuższej perspektywie taki trening niestety, ale może prowadzić do kontuzji. No i kolejną taką bardzo dużą wadą jest to, że mamy tutaj wymuszony chwyt i większość maszyn jest niedopasowana do wzrostu i okej, można sobie trochę tam poprzestawiać, ale to nigdy nie będzie to samo, co jednak z wolnym ciężarem. Jak ty robisz jakiekolwiek ćwiczenie, no to ten ciężar ma po prostu tory ruchu dobrane jakby do Twoich proporcji kostnych. A jeśli chodzi o takie maszyny jak, nie wiem, do robienia allachów na brzuchy, czy no i inne maszyny, po prostu bywają niedopasowane, także osoba skrajnie niska, nawet taka jak ja, czy osoba skrajnie wysoka, to dla takich osób niestety to nie będzie zbyt optymalne i tutaj też można po prostu nabawić się kontuzji. A jeśli mówimy o treningu z wolnym ciężarem, no to tutaj na pewno przy jednym ćwiczeniu zaangażujesz więcej mięśni. Wszystkie te mięśnie stabilizujące tutaj będą działać, bo jeśli wykonujesz na przykład przysiad ze sztangą, no to musisz mocno napiąć także plecy, brzuch i tutaj, tak jak przy też wyciskaniu sztangi leżąc, no jesteś po prostu cały spięty i ten trening jest powiedzmy zdrowszy. Jest teraz też modne słowo trening funkcjonalny. No to trening na maszynach nie będzie funkcjonalny absolutnie, gdzie trening na wolnym ciężarze już jest powiedzmy bardziej funkcjonalny, bo też wiadomo, że tak jak robisz martwy ciąg na siłowni, gdzie ten ciężar idzie po dosłownie prostej linii, no to ta funkcjonalność nie do końca przełoży się na funkcjonalność, funkcjonalność w życiu codziennym, gdzie podnosisz powiedzmy kanapę i czasem trzeba się troszkę zgarbić i ten ciężar jednak ma całkiem gorszy chwyt, inną trajektorię ruchu, jest to po prostu inaczej, Ale na pewno będzie to taki trening na wolnym ciężarze, będzie bardziej zbliżony do treningu funkcjonalnego. Kolejnym takim plusem jest oszczędność czasu, bo gdybyś miał przetrenować chociażby całe plecy tylko na maszynach, no to powiedzmy mniej więcej musiałbyś robić każdy mięsień osobno, a troszkę ich tam się znajduje. Przy treningu na wolnym ciężarze tych mięśni naraz zaangażuje się zawsze więcej, także to też ma po prostu przełożenie na życie codzienne, ponieważ no, jeśli coś podnosisz w domu, w pracy, to nigdy nie jest tak, że angażujesz tam tylko jeden mięsień. Nigdy tak nie izolujemy mięśni jak na maszynach. Także to absolutnie nie ma takiego przełożenia, jeśli chodzi właśnie o trening funkcjonalny. Jeśli chcesz zrobić swoją domową siłownię, no to jeśli chciałbyś zrobić siłownię tylko z maszyn, no to musiałbyś wydać naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, żeby zrobić taki pełnoprawny trening na wszystkie partie. Jeśli zaś kupisz wolny ciężar, no to tutaj wystarczy, już mówię o takiej naprawdę dobrej siłowni, gdzie masz tego ciężaru dużo, hantle, sztangi i tak dalej, no to tutaj paręset, tysiąc, dwa tysiące złotych i możesz mieć naprawdę fajną siłownię, także wydasz mniej i trening będzie dla Ciebie na pewno zdrowszy. Dla osób początkujących oczywiście nie ma czegoś takiego, że rób tylko trening na maszynach, bo będzie Ci łatwiej, albo rób trening tylko na wolnym ciężarze, bo będziesz zdrowszy. Fajnie jest robić te główne ćwiczenia, przynajmniej uczyć się techniki tych głównych ćwiczeń, niekoniecznie od razu z dużym ciężarem, ale uczyć się na wolnym ciężarze, a ewentualnie dopompować sobie te mięśnie na koniec treningu właśnie na maszynach, żeby dać jednak tym mięśniom większy bodziec do wzrostu. Poza tym raczej nie znajdziesz siłowni, na której są tylko maszyny w stu procentach. Za to znajdziesz siłownię, zazwyczaj boksy crossfitowe, w którym ja też trenuję, w którym są tylko wolne ciężary, nie ma żadnych maszyn i naprawdę da radę zrobić bardzo dobry trening. No dobra, to teraz możesz zadać sobie pytanie, możesz zadać mi pytanie, to czemu w sieciówkach, w siłowniach strefy wolnego ciężaru są takie małe, a maszyn jest tak dużo? No to jest bardzo proste. W sieciówkach myślę, że spokojnie połowa osób, prawie połowa osób kupuje karnet na ile? Miesiąc, dwa, pół roku? No i takie osoby, jak widzą sztangę, widzą hantle, nie wiedzą, co z tym robić. Znają tylko biceps, znają tylko klatę, to wiadomo, że pójdą na maszyny. Także na takich siłowniach im się po prostu bardziej opłaca wstawić maszynę, na której jest rysunek i widzisz, co masz zrobić na tej maszynie.
niż jeśli mieliby zatrudniać większą ilość trenerów czy tam instruktorów na siłowni, którzy mieliby każdemu po kolei pokazywać, jak trenować na tym wolnym ciężarze. Na dzisiaj to by było tyle. Jeśli trenujesz, bądź może zaczynasz trenować na siłowni, zasubskrybuj proszę ten kanał. Możesz mi napisać, co jeszcze chciałbyś, abym poruszył, jaki temat, czego chciałbyś się dowiedzieć. Oczywiście, że informacji w internecie jest dużo na ten temat, jednak informacji jest dużo złych, dużo jest też dobrych. I jako osobie początkującej wiem, że może być ciężko po prostu oddzielić te informacje fałszywe od tych prawdziwych. Także jeśli masz jakiś problem, masz jakiś temat, który myślisz, że mógłbym obgadać, to śmiało możesz napisać komentarz, możesz napisać gdzieś do mnie priv na Instagramie, na Facebooku i do kolejnego odcinka.